Cześć, to ja Shadow, poprowadzę dla was szkółkę skateboardingu i dziś pierwsza lekcja ollie.
Czekaj.
Ale obok dwie właśnie. Żartowałeś?
Już leci.
Dobra, jak wiecie, ollie to podstawa skateboardingu. Bez tego triku to zrobicie tak dalej. Jak się robi w miejscu, to nie mi nie wyjdzie. Kurwa. Tak się robi w miejscu. No już. No, teraz zrobimy olkę. No, słuchajcie. Jeżeli robimy olkę w miejscu, oczywiście to wam się za bardzo nie przyda. To nogi ustawiamy w ten sposób, że palce idealnie na krawędzi taila. Kuźwa. Tutaj, a pierwszą nogę, to im wyższe chcecie ollie, tym bardziej cofacie nogę. A jeżeli chodzi o właśnie olkę w miejscu, o olkę w jeździe, co się wam wszystkim przyda, to wtedy nogę ustawiamy bardziej tak pewnie, a tylnią zaś nie tylko nie palcami, staramy się całą nogą. Bo jak będziemy palcami, to możemy po prostu stracić równowagę. Więc próba, pamiętajcie, że w miejscu to robimy tak, a jeżeli w jeździe, kładziemy tak, ale ja nadal zrobię w miejscu, no trochę niska, ale nie wszystkim to wychodzi. Już. Cześć, to był Shadow i pierwsza lekcja szkoły skateboardingu ollie. W następnym odcinku zobaczycie, a coś tam.